Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Zbigniew Stonoga w dalszym ciągu nie chce odebrać wiadomości na Skype'ie, dlatego zaczynam bez niego. I, i ten, i, i strasznie mnie zasmucił, strasznie mnie zasmucił z tego powodu. To jest smutne, to jest dramat. Okej, co ty, kim ty jesteś? Co ja... No nie, wulkan, wulkan mnie trafił w taki głupi sposób. O nie, tych to nie lubię. Tych to nie lubię. Tak spojrzałem sobie cza- na czas poprzednich odcinków, to znaczy... I, i, znaczy, <laughs> po, poprzednich odcinków, kurde, to jest drugi odcinek. Jakich poprzednich odcinków? Poprzedniego odcinka. I on wcale znowuż nie jest taki krótki, jak ja myślałem, że on będzie. O, to pewnie będzie ta. No dokładnie, chciałem właśnie tę, w której nic nie było. Nie wierzycie? To uwierz! I jak ja mam tam, przepraszam... A, dobra. Co, chciałeś mnie zabić, co? Okej, tutaj mam życie, więc fajnie. Samotna skała dwanaście i druga ska, samotna skała dwanaście. I tu będzie... Jezu, tu będzie ciekawy boss. Znaczy, ciekawy boss. Mówiąc ciekawy, nie mam na myśli tego, że on będzie trudny. Sama runda na, należy do trudny. Do, moim zdaniem jest ona trudna. Jezu, nie! Nie! Oh! Jezus Maria, jak ja nienawidzę tej rundy. Znaczy, właśnie, to jest... Ale, ale w sumie, no, podejrzewam, że twórcy stwierdzili, runda trudna, to wynagrodzimy to bossem. Chociaż, jak ja mówię, że boss jest łatwy, to pewnie tutaj będzie na nagraniu tak, że do niego dojdę i z nim przegram. No, bo z tymi poprzednimi akurat nie miałem problemu, a te węgorze niejednokrotnie mnie rozwalały. Bardzo często się, się, się to zdarzało. Okej. A! Oczywiście i ta beczka była tylko po to, żeby mi niczego nie dostał. Mam jedno życie. Z morsem to by mi może jeszcze poszło, ale... Fajnie, że zbieram te rangi, ale to mi pewnie do niczego nie jest przy... po potrzebne. Okej. Ty. Konik morski. Nie. Okej. I cała gra polega na, na tym, że w nas nawala tymi swoimi przy, przydupasami.
Ale, ale czasami właśnie są te jeże. Jezus Maria, on przecież mnie za, pra, prawie zabił. Czasami są jeże, to fakt. No, miałem go zabić. No, <laughs> udało się. Widzicie? Jednak, jednak nie był taki trudny. Może dlatego, że po prostu stał w miejscu. Ale to, to, to tylko takie moje luźne przemyślenia na ten temat. Takie... W ogóle ciekawe jest to, że mam włączonego Skype'a i, i, i ta gra w dalszym ciągu mi się nie zacina. Zupełnie, gdyby były jakieś, nie wiem, jakieś zakłócenia, jakieś zakłócenia, załóżmy teraz, bach, gdyby były jakieś zakłócenia.
Siemanko, witam w mojej kuchni, Loża Morderców z tej strony i dzisiaj znowu będziemy niszczyli kolejny malutki, chujowy kanał. Kto będzie tym razem naszym, ja tutaj sprawdzę, kto będzie naszym dzisiejszą ofiarą. Kanał Dragotrim. Oj, będzie smoczo. Znalazłem jeden z jego głupich filmików i teraz będziemy sobie z niego szydzić. By pokazać wam, jaki to jest mierny i żałosny content. Otóż... Play.
Jakieś zakłócenia, załóżmy teraz, bach, gdyby były jakieś zakłócenia, ta gra.
<laughs> Duży chłopak, a gra sobie małe syrenki. <laughs>
No ale nie ma zakłóceń, no nie ma zakłóceń.
Co on, kurde, transwestyta jakiś pierdolony, transwo...
Ja robię profesjonalne zakłócenia, myślicie?
metroseksualista, pedał w dupę jebany Żyd, komuch.
Ta ryba też jest profesjonalna.
Nie, komuch to ja. <laughs> Co, bubelki jakieś puszcza, bubelki, kur...
A, już pamiętam. Już pamiętam, o, o co biegało w tej rundzie.
boble, boble, co? Co on w gry dla dzieci gra? No, no w sumie to chyba jest na podstawie jakiejś bajki, to ja tam nie wiem, nie znam się, ja tylko męskie rzeczy oglądam, ale to jakiś...
Pamiętam, że to był taki jakby labirynt. I...
<laughs> On to normalnie, jakiś to kurde dzieciak to jest, no.
I to najśmieszniejsze jest to, że to nie jest taki labirynt w stylu właściwie bo to jest kwestia czystej losowości.
Jak można brać takiego człowieka na poważnie? Jak to niby? <laughs>
Ale do tego wchodzisz, nie chcę.
Dzięki. <laughs> To on kurde, transwestyta jakiś pierdolony, transwo... metroseksualista, pedał w dupę jebany Żyd, komuch. Nie, komuch to ja.
Co to jest za gra w ogóle?
<laughs> Co, bubelki jakieś puszcza, bubelki, boble, boble, co?
What the fuck? Ta fryzura i te...
Co on w gry dla dzieci gra?
O, pamiętam...
No, no w sumie to chyba jest na jakiś to kurde dzieciak to jest, no. Jak można brać takiego człowieka na poważnie? Jak to niby? <laughs> Co, bubelki jakieś puszcza, bubelki, boble, boble, co?
What the fuck? Ta fryzura i te...
Co on w gry dla dzieci gra?
O, pamiętam...
No, no w sumie to chyba jest na jakiś to kurde dzieciak to jest, no. Jak można brać takiego człowieka na poważnie?
O fuck, co się dzieje? Ja pierniczę, kwas wszedł. <laughs> Kwas wszedł w kamerę. O kurwa. O, tak, to jest to. Jedziemy. <laughs>
Dobra, myślę, że chyba starczy. W ogóle ciekawe jest to, że mam włączonego Skype'a i, i, i ta gra w dalszym ciągu mi się nie zacina. Zupełnie, gdyby były jakieś, nie wiem, jakieś zakłócenia, jakieś zakłócenia, załóżmy teraz, bach, jakby były jakieś zakłóce, za, zakłócenia i tak dalej. No ale nie ma zakłóceń, nie ma zakłóceń, no co wy. Ja robię profesjonalne filmy, co ja, co wy myślicie? Ta ryba też jest profesjonalna. A, już pamiętam, już pamiętam, o, o, o co biegało w tej rundzie. Otóż, moi drodzy, tu mamy taki jakby labirynt. I... I to najśmieszniejsze jest to, że to nie jest wcale taki labirynt w stylu znajdź właściwą drogę, tylko to jest kwestia czystej losowości. Będę tak długo wchodzić... A nie, chwila. A, a może nie? Wydawało mi się poprzednio, że ta losowość jednak tutaj jest ten... Chwileczkę! Ja nie wiem, kurde, co ta gra. Cały czas mi przerywa. To znaczy cały czas. Pierwszy raz. Tego poprzedniego to nie było. Znaczy, jakiego poprzedniego? Nie było nic przedtem. Ale wracając do naszej konwersacji, to muszę jakoś tu wejść. I chyba jestem w dobrym miejscu, a może nie? A nie, to jednak nie jest dobre miejsce. Ale może to jest dobre miejsce. Okej, to mi wygląda na bardzo dobre miejsce. A co ja zrobiłem? Ale jestem ge- jest, jestem geniuszem. Geniusz. Tego się nie da inaczej nazwać. Geniusz. Zasłoniłem sobie... O! Dobra, tu, przynajmniej tutaj udało mi się, tylko że to jest tak naprawdę kwestia szczęścia. A jak wiadomo, głupi ma zawsze szczęście. Okej. Dobra, walić te skrzynki. Ciśniemy! I nagle gra przerodziła się w speedruna. No. No! Tak nie miało być! Okej.
Okej. Jezu, już myślałem, że mnie konik morski rozwali. To by było, to by był skandal. Jestem taką małą syrenką, bezbronną. A. Kim wy jesteście? Albo czym? Dobra, nieważne zresztą. Okej. Witaj, Magdo Gessler. Spotykamy się po raz kolejny. I tutaj właściwie... Powiem wam, że jak pierwszy raz grałem z tym bossem, to nie wiedziałem, że można do góry rzucać. Myślałem, że to jest tak jak w, Ma w Super Mario Bros. dwa, nie? Że ty, tylko, tylko ten... No Jezu, tylko do przodu. No wiadomo, że wtedy diametralnie poziom gry, poziom trudności się zwiększył, nie? Nie da się tego ukryć! Kurde mać! No i straciłem, cała moja ranga poszła w... nie, nie powiem co. Ale nic to! Gramy dalej. Co złego się może nam jeszcze stać? Przecież... Ej, no ten boss nie jest taki trudny. Sam zresztą mówi-, mówiłem, że nie, że nie jest trudny, więc... Okej, trzy razy obydwa. Nie pamiętam do końca, ile razy ją trzeba nawalać. Cztery. Gwiazda to nas nie interesuje zbytnio. Haha! Udało mi się rybę tutaj zamknąć w bąbelku. I sześć! <laughs> Haha! Tak! Zostałaś rozwalona. Bitch! Bitch! Yo, motherfucker. Gra... G Dobra, nieważne. Nie... <laughs> To było su... Jak zdobyć ten widelec? Znaczy, nie, widelec? Trójząb. Ja, jak ja nieogarnięty jestem grając w to. Ale już mówiłem, że ten boss ma dwie fazy, nie? No właśnie, ma, ma dwie fazy. O, jaka bedesowa muzyka. O Jezus Maria! Nie chciałem, nie chciałem, żeby ta resta... Będę oglądać Kuchenne Rewolucje, obiecuję! To nie jest tak, że ja, się, że ja panią hejtuję, proszę, proszę, proszę się na mnie nie mścić jak sokołów na Ogińskim, nie chcę. Chociaż on sobie po części trochę zasłużył, ale to, to już historia na... To już jest po... historia na inne posiedzenie, no. Ach! Ma... Pani Gesslerowa, proszę, tutaj pa, w pani restauracji Nie nosi się czepków, pani też nie nosi czepków, więc te włosy się dostają do, do jedzenia, to nie jest fajne, to na pewno... Jezus Maria. O nie! Ryba, ryba w bąbelku mnie zabiła. Hi, hit dnia. Jeszcze tylko karp z, tes-, z Lidla, przepraszam. Karp z Lidla. Ohohohoho, ohohoho, ahaha. Brawo ja. Umiem przejść małą syrenkę lamiąc w nią. Tylko ja to potrafię. A, I teraz ona ma ogon i teraz będzie miała nogi. Wiecie, że syreny to są najbardziej bezużyteczne stworzenia, jakie nie istnieją. Dlatego, że no, no co, no, no ani tego nie zjesz, tak? Ani tego nie... No dobra, zresztą nieważne. W każdym razie nie traktujcie tego jako normalną serię. Ta seria nie jest normalna. Ona nie miała być normalna. I potem oczywiście reszta let's playów oczywiście będzie normalna, ale powiem wam, wam tak, to nie jest tak, że ja sobie tutaj żartuję z tej gry, bo szczerze mówiąc, już, już tak na poważnie, e, no czego w sumie się można spodziewać e, o grze, po grze z małą syrenką, ale tutaj akurat jest taki aspekt, że ta gra wcale nie jest zła, jest, no jest ciekawy, ciekawie zrobiona. E, I w dzieciństwie, mimo że byłem chłopcem, znaczy teraz w sumie też jestem, ale, ale to <laughs> ten, wiecie, gender, ten, to, to był jakiś taki wewnętrzny czynnik, że chciało mi się w to grać. Eee, wielkie podziękowania dla Rewolwerowa, który dołożył pewną cegiełkę do jednej rzeczy. Ciekawe jakiej. I, i dla Zbigniewa Stonogi, który, który niestety nie chciał ze mną nagrywać, ale jednocześnie zgadzam się z jego zdaniem co do polskiej sceny YouTube'owej. Także żegnam się z wami i do następnego.